Specjaliści od fotografowania przyrody powiadają, że sukces w tym względzie jest nie tyle kwestią talentu, ile sprawą wczesnego wstawania. I chyba coś z prawdy w tym jest. Te widoki są nagrodą za wyjazd w teren, kiedy inni jeszcze głęboko śpią. Nas oczywiście tu, nad Narew, pod miasteczko Wizna, o tak wczesnej porze sprowadziły nie artystyczne zamiary, ale chęć poznania realiów, w jakich w pierwszej dekadzie września 1939 roku zmierzyli się tu niemieccy agresorzy i obrońcy pod wodzą wtedy kapitana, dziś już pośmiertnie majora Władysława Raginisa.
Właściwie to miejsce żyje już pięknym rytmem pamięci narodowej, odbywają się spotkania, uroczystości. Można powiedzieć, że tutaj dokonała się sprawiedliwość historyczna.
Tak, ja przede wszystkim się cieszę, że ile razy tu przyjeżdżam, tyle razy są kwiaty, tyle razy są znicze zapalone. To rzeczywiście to miejsce żyje.
No, przed naszym spotkaniem byliśmy tutaj chwilę, podjechał samochód, jacyś ludzie przyszli, zobaczyli, pofotografowali. Znaczy, że zostało to już wmontowane w świadomość społeczną. Ale my, czyli zwiadowcy historii, jesteśmy trochę specyficzną formacją. Nie jesteśmy kompanią honorową do obsługi uroczystości. Raczej interesuje nas nieznane, niewiadome. A tutaj tych niewiadomych, jeżeli chodzi o te punkty obrony, jest znacznie więcej niż tylko to miejsce.
W zasadzie do tej pory żadne miejsce nie zostało zbadane. Naprzeciwko nas, po drugiej stronie szosy, schron w Kurpikach, bliżej mostu na rzece Narew w Wiźnie, schron na Włochówce, tak to się określa tutaj. Także tych miejsc jeszcze sporo niezbadanych, w zasadzie wszystkie, poza tym jednym.
Ale co się działo przez te całe lata? Tyle instytucji naukowych, tyle autorytetów naukowych.
No właśnie nic się nie działo, a dlaczego? No to już jest pytanie chyba nie do mnie.
Zabieramy się do roboty, rozłożyliśmy to na etapy. Dzisiaj zajmiemy się schronem we Włochówce, ponieważ dla nas on ma pewną szczególną rangę, dlaczego zaraz opowiemy. Natomiast zjawiliśmy się tutaj, żeby pokłonić się gospodarzowi tego miejsca, panu już majorowi Raginisowi, poprosić o zgodę. Oczywiście on nam takiej zgody nie odmówi i będzie z pewnością nam tam z góry błogosławił w poszukiwaniach dzisiejszych.
Tak myślę, jak we wszystkich tych naszych działaniach.
To, że wisząca w powietrzu II wojna światowa powtórzy w operacjach na ziemiach polskich strategiczne rozwiązania wojny pierwszej, było bardziej niż oczywiste. Jedno z decydujących uderzeń okrążające Warszawę i rozrywające polskie armie musiało wyjść z Prus Wschodnich. Niemiecki sztab generalny nie był w tym względzie zbytnio odkrywczy. Wystarczyło zapoznać się z notatkami Napoleona, który zaplanował w pasie europejskiego niżu budowę strategicznych twierdz, uniemożliwiających swobodne korzystanie z naturalnego pomostu pośród nieprzebytych bagien, lasów i jezior. Najbardziej łakomym kąskiem dla potencjalnych najeźdźców była droga Warszawa-Białystok, przebiegająca przez Zambrów i Łomżę. Generał Młot-Fijałkowski, przystępując do organizacji obrony tego terenu i formowania grupy operacyjnej Narew, wiedział, że zaczął się wyścig z czasem. Im więcej wzniesie umocnień w tym pasie, tym bardziej poprawi swe szanse na powstrzymanie Niemców. W całym pasie obrony ruszyła budowa mniejszych i większych schronów bojowych.
Oczywiście nie sama Góra Strękowa, ale cały system schronów rozsypanych w terenie, flankujących tą bagnistą dolinę. Tutaj Włochówka miała bardzo szczególną funkcję, praktycznie uniemożliwiała podejście skryte do Góry Strękowej.
Tak, my jesteśmy około 800 metrów kilometra przed mostem na rzece Narew w Wiźnie. To są dwie pozycje, były dwie pozycje wysunięte, Włochówka i Sulin po przeciwnej stronie. My jesteśmy na Włochówce. To były te dwa takie małe schrony, tak zwane niedźwiadki, i one miały na pierwszy rzut przytrzymać przeciwnika.
Pokaż nam zdjęcia. Skąd zdobyłeś te fotografie?
Oczywiście na aukcjach internetowych pojawiają się co jakiś czas zdjęcia, często błędnie opisane, często mówiące, że to są jakieś inne miejsca. To skojarzyłem, że to jest to miejsce, w którym się znajdujemy, schron na Włochówce, a tu mamy miejsce.
To jest ta góreczka taka porośnięta trawą, pozostałość.
Pozostałość, tak.
Droga, która pomogła ci w identyfikacji.
Tak, stoimy na tej drodze właśnie w tym momencie i gospodarstwo naprzeciwko, które się zachowało i rozbudowało oczywiście.
Ten schron został zniszczony, podobnie jak inne.
Tak, ale został zniszczony przez Niemców wycofujących się w 1944 roku. Oni wysadzili w powietrze całą linię schronów, żeby nie przejęli tego Rosjanie.
Nie chcieli zostawić Sowietom takich dobrych punktów oporu. I wtedy, kiedy nastąpiła eksplozja, stąd odfrunęła kopuła pancerna.
Tak, odfrunęła i według przekazów wpadła w te tereny bagniste naprzeciwko.
I dlatego, że wpadła w bagno, nie została do tej pory zabrana. Mam nadzieję, że uda się to zidentyfikować.
No właśnie, koledzy, słyszeliście. Pierwsze zadanie to jest przeczesanie tutaj tej łąki, bo nie myślę, żeby ona odleciała zbyt daleko. To nawet przy dużej eksplozji, ale dużej eksplozji być nie mogło przy takim niewielkim schronie. Tu nie użyto wielkich ilości materiałów wybuchowych.
To nie jest do końca taka łąka, po tej roślinności wodnolubnej widzimy, że jednak będziemy mieli do czynienia jednak z jakimś terenem bagnistym.
No w każdym razie szukamy tutaj i szukamy wokół schronu. Poza tym chcielibyśmy przynajmniej jeden fragment ściany odsłonić, żeby turyście na pamiątkę zostawić. Miałbyś zgodę właścicieli na coś takiego?
Myślę, że tak, postaramy się. Gospodarz jest bardzo przychylny tym sprawom.
No to do roboty. Bez wykrywacza widać fragment wejścia do schronu wysadzony wybuchem. Trzeba to będzie odczyścić, podnieść może. Idea jest taka, żeby odsłonić przynajmniej jedną ścianę i żeby potem miłośnik historii mógł zobaczyć nie tylko na górze Strękowej tamte ruiny, ale również to, co mam wrażenie uda nam się w ziemi odkryć. No a poza tym liczymy bardzo na wszelki drobiazg, który żołnierz w czasie walki gubił. Co prawda minęło mnóstwo lat, z pewnością były tutaj setki poszukiwaczy, ale my nigdy nie tracimy nadziei. Piękny nic. Zobacz, Darek, gdzie jest?
Od kopuły pancernej, tak?
Odstrzelony z kopuły pancernej.
No tak, ale to widzimy, jak leciało tędy.
Razem pierwsze znalezisko.
Pierwsze znalezisko. No dobry początek dnia.
Długo zajmujesz się poszukiwaniami?
O, już jakiś czas. W szóstej klasie podstawówki zaczynałem.
A co cię napędza, co powoduje, że wychodzisz w teren?
Wszystko. Wszystko. Wszystko co jest związane z tym. Historia, historia lokalna.
Jest w trakcie poszukiwań też.
A z zawodu kim jesteś?
No, z zawodu elektronikiem. <laughs> Czy z zawodu. Kształcę się dopiero na zawód.
To nie są rzeczy sprzeczne. Można zawodowo pracować jako elektronik, ale w duszy mieć tą żyłę historyczną, którą wszyscy tutaj mamy.
Jasne, dokładnie. Jasne.
No to jest piękne znalezisko. Była tylko Zielona Górka. Nie było żadnego dowodu na istnienie tutaj schronu. Pierwszy dowód już jest. A z nami jest telewizja lokalna, która nieodmiennie towarzyszy tym poszukiwaniom. Tutaj od lat się spotykamy, zawsze jesteś z boku, za kamerą. Teraz przywołuję się przed kamerą i powiedział, co powoduje, że się tak troskliwie sprawą kapitana Raginisa się interesujesz?
Znaczy, kapitanem Raginisem zainteresował mnie Darek Szymanowski, bo przyznam się szczerze, chociaż mieszkam niedaleko w Łomży, ale Raginis był tylko takim, można powiedzieć, słowem, które było na lekcjach historii. I kiedy z Darkiem zacząłem współpracować, zacząłem głębiej poznawać tę historię, no i tak się zaczęło.
Przenosisz społeczności lokalnej to wszystko, co dzieje się czasem w takich dosyć odległych, trudno dostępnych terenach. Jakie są reakcje ludzi, widzów twoich?
Pozytywne. Ludzie przychodzą, pytają się, jak to wychodzi, jak to wygląda, jakie są plany Darka. Pamiętam, kiedyś robiliśmy z Darkiem wspólnie taki materiał o Korpusie Ochrony Pogranicza w Wiźnie. To przyznam się szczerze, na naszej stronie internetowej miał największą ilość odsłon, bo i wchodzili ludzie z Ekwadoru, jeżeli Darek dobrze pamiętam, chyba też z Brazylii. Także te tematy historyczne cieszą się dużą popularnością.
Włochówce przypadła rola nie do pozazdroszczenia, tak zwanej czaty. Wiadomo było, że położona najbliżej miasteczka Wizna, drogi i mostu, zaatakowana będzie jako pierwsza. Jej położenie taktyczne miały poprawić okopy rozwinięte w lewą i prawą stronę. Notabene nieźle jeszcze widoczne, ale o dziwo jak dotąd niezbadane i naukowo nieopracowane. Podstawową jednak gwarancję utrzymania odcinka obrony stanowić miały bagna na przedpolu. Plany fortyfikacyjne zakładały obok budowy schronów wykonanie szeregu prac hydrotechnicznych. Chodziło m.in. o spiętrzenie Narwi i mocne zabagnienie łąk poprzez zasypanie rowów melioracyjnych.
To jest to, to jest to.
A, odłamek. I spójrz, jakimi kalibrami były ostrzeliwane te schrony bojowe. To wygląda na kaliber powyżej 155.
Proponuję, żebyśmy zbierali wszystkie takie dowody, świadectwa historii. Olaf nam to pięknie wytrawi, zakonserwuje, posmarujemy olejem do broni i umieścimy w ekspozycji.
Opiszę i...
Tylko właściwie, gdzie ma być ekspozycja? Masz jakiś pomysł?
Docelowo chciałbym, żeby jednak tu na terenie Wizny, w samej Wiźnie powstało muzeum regionalne, a tam oczywiście najważniejszą częścią tego muzeum historia bitwy pod Wizną.
Jest coś ostrego, ale drut kolczasty. Drut kolczasty z zasieków. Tak.
Niewiele zostaje po latach leżenia w bagnie z drutu kolczastego, ale to ważna informacja, bo nie wiedzieliśmy o tym, że te schrony były dodatkowo zabezpieczone linią drutów kolczastych.
Znaczy, wiem, że tak było na pewno po przeciwnej stronie w rejonie Giełczyna, bo to mam...
No ale logika była taka, że nieprzyjaciela trzeba było na różne sposoby zatrzymywać.
Zatrzymać.
Siłę ogniową schronu stanowiły trzy ciężkie karabiny maszynowe, wzór 1930, jak to elegancko powiadają dokumenty, bezlicencyjna wersja świetnego Browninga, zasypujące przedpole pociskami w tempie 500 strzałów na minutę. Dodatkowo wzmocnienie tego odcinka stanowił pluton strzelców z drużyną kolejnych ciężkich karabinów maszynowych oraz pluton saperów, podączas zwanych pionierami. Całością dowodził porucznik Jan Zawadzki. Z tego też schronu najlepiej byłoby oglądać akt pierwszy bitwy pod Wizną. 7 września około godziny 17 na zachodnim przyczółku mostu pojawiają się czołgi niemieckie. Kiedy pierwszy z nich rusza ku drugiemu brzegowi, potężny wybuch wyrzuca go w powietrze. Niemal równolegle CKM kaprala Władysława Pawlaka kosi Niemców stojących na brzegu.
Tak, proszę bardzo. O. No proszę. Drzwi wyrwane z zawiasów, ale to mało. Spójrz na to z drugiej strony. Tu są przestrzeliny. Spójrz. To nie są zwykłe wżery wykonane przez rdzę.
Tak.
I to nie są przestrzeliny bynajmniej z broni strzeleckiej, bo takie są tutaj.
Tu mamy.
O. Tutaj wyraźnie uderzyła seria, a tu już są kalibry znaczniejsze. 20 mm, może trochę większe.
Tak, tak, wyraźnie.
8 września od mglistego świtu na wysuniętą pozycję Włochówka sypie się nieustanna lawina ognia i żelaza. Strzela artyleria różnych kalibrów, strzelają moździerze. Intencje Niemców są jasne. Wobec tego, że natarcie po prostu po szosie stało się niemożliwe, chcą przełamać lewe skrzydło polskiej obrony, gdzie pas bagien jest stosunkowo wąski. Najpierw więc pchają do szturmu saperów, by wybrali najlepszy szlak do przejścia, ale tych dziesiątkują polskie armaty strzelające spod góry Strękowej, najwyraźniej świetnie kierowane przez wysuniętego obserwatora. Karabiny maszynowe ze schronu dopełniają dzieła. Około południa pozycja niknie w dymach. Wsie Włochówka i Smolarze stoją w ogniu.
O, coś mamy.
Dalmierz albo luneta, bo przyrządów celowniczych nie podejrzewam, bo nie było tutaj powodów, dla których miałyby.
Ale jest jakaś skala na to.
No skala, albo lorneta nożycowa, albo dalmierz dla podawania namiarów. Przecież tu musiał być obserwator artyleryjski na przedpolu, jeżeli tam były te polskie działa, prawda, w pobliżu Góry Strękowej.
Artylerzysta, co to jest?
Może być od dalmierza.
Od dalmierza też mi się tak...
Jeżeli była sekcja, to tak jak dzisiaj to się nazywa sekcja wysuniętych obserwatorów, czyli kierowali ogniem artylerii. Mogli kierować ogniem artylerii, to było...
No to było zrozumiałe, spójrzcie, jeżeli ktoś próbował się tutaj przedzierać, to trzeba było mieć informację, że coś takiego się.
Tak. I to może być rzeczywiście część od lornety nożycowej. Oni sobie obserwowali przedpole i kierowali ogniem artylerii.
To takie urządzenie, które bezpiecznie pozwala wyglądać ponad okop. Dzisiaj też się używa podobnych.
Dokładnie, tak zwany zając.
Bo wystawia takie dwa uszka.
Zając. Tak, bo wystawia takie uszy. Zresztą do dzisiaj na wyposażeniu wojska.
Coś dużego.
Dać ci ten aparat, Darek?
Kopiesz? No i to jest cenna rzecz. Nabój, zbita spłonka. Tu zerwana kryza. Najwyraźniej w taśmie CKM-u trafiła się jedna felerna sztuka, która spowodowała zacięcie.
Zacięcie i
O, widzisz ten
Mhm.
taki ząbek.
urwana kryza.
Ale potem co trzeba zrobić? Potem trzeba to wybić przez lufę i patrzcie, co się stało. Sam pocisk został wbity do łuski przez wybijanie od przodu. No i literka N, Norblin. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, kto tutaj walczył, proszę bardzo. <laughs> Tak wygląda historia jednego przedmiociku, który przy pomocy analizy można opisać.
Korzystamy z okazji, iż właściciel posesji, na której stał niegdyś schron, postanowił zniwelować i uporządkować ten nieużywany dotąd fragment obejścia. Interesuje nas, co z fortyfikacji po wysadzeniu jej przez Niemców w 1944 roku pozostało w ziemi. Chciwie wpatrujemy się w czerpak koparki.
A! Piękne to. I w tej chwili nie mamy wątpliwości. To miejsce schronu jest oddalone od tego, gdzie powszechnie sądzono mniej więcej 5-6 metrów, a wybuch, jak Państwo widzicie, zniszczył wszystko. Najwyraźniej Niemcy, którzy szykowali się do odejścia, zgromadzili tutaj spore zapasy amunicji. No i oczywiście wysadzono ten schron. Ale piękna rzecz.
O, to fragment kopuły najprawdopodobniej, prawda?
I to jest właśnie tak. Opowieść mówiła o tym, że poleciała w powietrze, wylądowała w bagnie.
Ona w kawałkach poleciała.
W kawałkach poleciała, krzywizna, to oczywiście kopuła. Ale to piękna pamiątka.
No tak.
Użyć, o, mamy, dobra.
No, kopuła tam.
Tak, ale ślicznie.
100%.
Tak.
Spodziewałeś się czegoś takiego?
Bardziej się spodziewałem.
Patrzcie, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj. Widzicie?
O, jest.
To jest całe jarzmo jej, to jest ten pierścień.
Pierścień od kopuły.
No, to jest cały pierścień od kopuły.
Zobacz.
No tak, bardziej się spodziewałem tam w tym bagnie, a się okazuje znów kolejny raz, że...
No. Tego się nikt nie spodziewał.
Tak.
No.
A
No, zbrojenie.
sobie narysujemy na razie tak bardzo schematycznie ten schron, ponieważ niewiele o nim wiemy. I teraz zaznaczymy linię zbrojeń, które mogą nam coś powiedzieć. Oczywiście nie jestem żadnym budowlańcem, także do końca nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że te wystające zbrojenia były wyprowadzone dla zbudowania, wylania tutaj ścian wewnątrz samego schronu. Także myślę, że przebieg tych drutów zbrojeniowych może świadczyć o izbach wewnątrz tego schronu.
To miejsce wymaga jeszcze pracy, dokończenia, uporządkowania.
Pracy, ale
Natomiast ważne, że mamy zlokalizowane to miejsce, mamy symbolicznie zaznaczone tutaj. No i do tego obowiązkowo będzie informacja na temat tego miejsca.
i musisz turystów poprowadzić kolorowymi znakami. Myślałem o takim szlaku turystycznym. Czy on mógłby się wykluczyć?
On na pewno się wykluje, ale jeszcze czeka nas dużo pracy.
Szlak by się nazywał Obrona Wizny.
To jest pierwsze miejsce i jak widzimy, nie jest to wcale takie proste, żeby odnaleźć to miejsce.
Nie jest proste, bo kursem pobiegliśmy do Zielonego Pagórka. Zielony Pagórek okazał się piaszczystą wysepką, ale tak to w poszukiwaniach właśnie być musi. Szczęśliwy jesteś dzisiaj? Bo ja bardzo.
Jestem zadowolony, bo jak zwykle nie tak to sobie wyobrażałem. Myślałem, że nic nie znajdziemy.
Że nie mamy tu po co jechać.
Nie mamy po co jechać, tak myślałem. Proszę bardzo.
No właśnie.
I jeszcze słów kilka o naszych zamiarach. Nabiera tempa rekonstrukcja polskiego samolotu myśliwskiego P-11. Tym razem ma to być nie jak w przypadku Łosia makieta, ale prawdziwy latający samolot. Raport o postępach prac niebawem. Do zobaczenia.